Cześć, tu Janusz Szymański. Witam na moim kanale, gdzie rozmawiamy o samochodach. Od recenzji modeli po wskazówki dotyczące jazdy. Subskrybuj, aby nie przegapić żadnych nowości. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
George N. Schuster, pierwsza osoba, która przejechała Stany Zjednoczone samochodem zimą, i jego zwycięstwo w wielkim wyścigu Nowy Jork-Paryż w 1908 roku. Oto historia. George Schuster i jego początki. George N. Schuster urodził się w 1873 roku i był kierowcą amerykańskiego samochodu Thomas Flyer, zwycięzcy wielkiego wyścigu Nowy Jork-Paryż w 1908 roku. Przyjrzyjmy się jednak kilku szczegółom. Wielki wyścig był międzynarodową rywalizacją pomiędzy zespołami reprezentującymi Niemcy, Protos, Włochy, Brixia Zust, Francję, trzy zespoły, De Dion Bouton, Motobloc, Cizaire Naudin i Stany Zjednoczone, Thomas Flyer. W tym ostatnim Schuster pilotował, wygrał, a także stał się pierwszą osobą, która przejechała Stany Zjednoczone samochodem zimą. George N. Schuster, Wielki Wyścig. Wyścig obejmował dystans 22 000 mil, z których 13 341 zostało przejechanych, i rozpoczął się 12 lutego 1908 roku na Times Square. Tłum 250 tysięcy ludzi obserwował początek tego, co miało stać się 169-dniową męką. W środku zimy nie było wówczas pługów śnieżnych, dróg na trasie dookoła świata było niewiele, mapy zawodne, a zawodnicy często kończyli nawet bez jedzenia. Pierwotny plan zakładał przejechanie samochodami całego dystansu z Nowego Jorku do Paryża przez cieśninę Beringa, ale okazało się to niemożliwe, więc zawodnicy musieli przepłynąć Pacyfik statkiem. Choć pierwsi na miejsce dotarli Niemcy z zespołem Protos, zostali oni ukarani przez sędziów za wysłanie swojego samochodu koleją na część trasy, bez jazdy zgodnie z planem. Zwycięstwo przypadło więc Flyerowi z Schusterem, który dotarł do Paryża 30 lipca 1908 r. 4 dni po Niemcach, ale przejechał całą trasę. Wyścig rozpoczęło 6 zespołów, a zakończyły w Paryżu tylko 3, Protos, włoski Briax Zust i amerykański Thomas Flyer, francuski zespół Cizaire nawet nie opuścił stanu Nowy Jork. George N. Schuster, życie i praca. Schuster został wybrany do zespołu wyścigowego Thomasa ze względu na swoje sprawdzone umiejętności mechaniczne.
które wykorzystywał na co dzień podczas skomplikowanego wyścigu. Wyróżnił się również tym, że był jedynym członkiem amerykańskiego zespołu na pokładzie Flyera od startu w Nowym Jorku do mety w Paryżu. George po raz pierwszy pracował w przemyśle motoryzacyjnym w październiku 1902 roku, produkując chłodnice rurowe dla R. Thomas Motor Company w ich fabryce w Buffalo w stanie Nowy Jork. Jego kariera nabrała tempa, aż został zauważony i wybrany przez Tim Thomas, dla którego stał się odpowiedzialny za końcowy montaż pojazdów, a także dostawy. Rzeczywiście, na początku XX wieku często trzeba było uczyć właścicieli samochodów lub ich początkujących kierowców, jak dbać o swoje nowe samochody, ale także jak je prowadzić. George N. Schuster zmarł w 1972 roku i został wprowadzony do Automotive Hall of Fame 12 października 2010 roku. Posted in ciekawostki osobowości i motoryzacji a WordPress Komentar Hello World.